Dzień dobry, nazywam się adwokat Joanna Frydrykiewicz-Żółcińska i zapraszam Państwa na kolejny odcinek programu ExLex. Dzisiejszym gościem jest ekspert ubezpieczeniowy, multiagent z 20-letnim doświadczeniem, pani Anna Moskwa. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Chciałabym tutaj na wstępie wskazać, że wielu klientów pyta mnie, w jaki sposób można uzyskać odszkodowanie za skutki związane z powodzią. Trochę w tym temacie mówiłam już w poprzednim odcinku, do którego link uzyskacie pod tym programem. A dzisiaj chcę rozwinąć temat dotyczący uzyskania roszczeń od ubezpieczyciela właśnie za skutki związane z powodzią. I chciałabym, żebyśmy odpowiedzieli na pytania, w jaki sposób, jakich błędów można uniknąć, aby uzyskać ubezpieczenie w pełnej wysokości, a także jak uchronić się przed nieuczciwymi agentami, których można spotkać na terenie związanym właśnie ze skutkami powodzi. Więc może zacznijmy od tematu tego ostatniego, czyli jak rozpoznać nieuczciwego agenta, czy w ogóle można go nazwać agentem i jakie warunki umowne tutaj może zaproponować. Ja na przykład słyszałam o takich, że można już teraz wykupić ubezpieczenie i uchronić się przed skutkami powodzi albo kilka dni przed samą powodzią. Czy faktycznie takie ubezpieczenie ma sens? Czy to już powinna się zapalić czerwona lampka, że niestety, ale takie ubezpieczenie i taki agent może nie być rzetelny?
No, bardzo dużo pytań, a się tu zadałaś. Po pierwsze, każde ubezpieczenie oparte jest o ogólne warunki umowy i tutaj każdego klienta odsyłam. Jeżeli ma obecną polisę, niech po prostu zweryfikuje. Wiadomo, ogólne warunki umowy powinniśmy przeczytać przed zawarciem ubezpieczenia. Też zawierając umowę ubezpieczenia, takie ogólne warunki klient dostaje, czy do ręki, jak zawiera umowę stacjonarnie, czy na maila. Ja akurat mam potwierdzenie w każdych ogólnych warunków, jakie wysyłam do mojego klienta. Natomiast co do, zacznijmy od tych pośredników. Ja się z tą sytuacją nie spotkałam. Jestem na wielu grupach agentów ubezpieczeniowych i nie słyszałam o takim przypadku. Natomiast no, to jest jak każde inne środowisko, czy prawnik, czy lekarz. Wszędzie znajdziemy osoby, które gdzieś działają niezgodnie z etyką zawodową. No, zawód agenta ubezpieczeniowego, pośrednika ubezpieczeniowego to jest zawód dzisiaj zaufania publicznego. Taka osoba ma licencję w poszczególnych towarzystwach i przed rozpoczęciem jakiejkolwiek czynności uzyskania informacji od klienta agent ma obowiązek okazać się pełnomocnictwem. Kogo reprezentuje, jaką agencję reprezentuje, jakie towarzystwo ubezpieczeniowe reprezentuje, gdzie ma te licencje, a następnie zebrać.
Czyli można zażądać od, czyli krótko mówiąc, taka instrukcja w skrócie.
Podchodzi do nas osoba, która podaje się za agenta ubezpieczeniowego. Co możemy od niego zażądać? Czego możemy od niego zażądać? Musi się wylegitymować?
Musi się wylegitymować. Ja też od klienta uzyskuję zgodę RODO na przetwarzanie danych osobowych, bowiem od 2018 roku obowiązuje nas ustawa o ochronie danych osobowych. A przetworzenie danych osobowych, jak wprowadzenie twojego PESEL-a, imienia, nazwiska, adresu zamieszkania, maila i telefonu, abym mogła tą ofertę przygotować, wysłać ci i za jakiś czas być może do niej wrócić, jeśli od razu nie nabędziesz tego ubezpieczenia, muszę mieć twoją zgodę. Z racji tego, że pracuję jako multiagent, pracuję dla kilkunastu towarzystw ubezpieczeniowych, w majątku mam tych firm naście, więc aby być obiektywną, przygotowuję oferty z kilku towarzystw, prawda?
Mhm.
A więc najpierw jest RODO, uzyskuję twoją zgodę na przetworzenie twoich danych, następnie ci też wysyłam od razu pełnomocnictwo, abyś wiedziała, że potrzeby ubezpieczenia domu w jakich firmach ją zaspokoję, czyli skąd przygotuję tę ofertę. Następnie przechodzimy do zebrania informacji, tak, o wartości, o roku budowy, powierzchni użytkowej tego domu, jak i poszczególnych sum ubezpieczenia, tak, co w tym domu klient ma, jakie mienie, kiedy ostatni remont był, jak to jest dom starszy, czy to był remont generalny.
Mhm. Czyli taki wywiad ogólny. A właśnie, a jeśli chodzi o tych agentów, którzy oferują ubezpieczenie ze skutkiem natychmiastowym, jeśli chodzi o powódź, jak byś do tego się odniosła?
Nie ma dzisiaj ubezpieczeń ze skutkiem natychmiastowym, jeśli chodzi o powódź, bo w każdym towarzystwie jest karencja. Karencja wynosi 30 dni na powódź. I oczywiście ubezpieczyć można, bo są domy, które były tam częściowo zalane, czy tam woda może tylko, nie wiem, stała albo wdarła się w podłogę. No ale to jest mienie uszkodzone. To tak samo klientowi powinna zapalić się czerwona lampka. Też niektórym się nie zapala, a jeszcze szukają z zaporem maniaka tego pośrednika ubezpieczeniowego. Kiedy samochód rozbija, tak? Rozbitego samochodu też nie ubezpieczymy, no bo zawierając umowę trzeba okazać to mienie i zrobić dokumentację zdjęciową. Bez zdjęć nie ma umowy autokasko. Jeśli chodzi o dom, tych zdjęć się nie wymaga przy zawarciu <clears throat> ubezpieczenia, to klient wskazuje sumę ubezpieczenia, natomiast na powódź jest karencja. Poza tym też trzeba mieć na uwadze, że wszelkie zjawiska atmosferyczne, które się dzieją już na kataklizmy, one są rejestrowane, czy burze i wyładowania piorunów, tak, nie ubezpieczymy. Oczywiście jak ubezpieczymy sobie dom następnego dnia, kiedy była właśnie burza i popali nam się cały sprzęt i za tydzień zadzwonimy do towarzystwa, a była burza tego i tego dnia i zgłosimy, to można się spodziewać, że będzie odmowa, bo towarzystwo sprawdzi, kiedy na danym adresie były wyładowania atmosferyczne. I tak samo powódź.
To złożenie też fałszywego oświadczenia, a poza tym na pewno to wszystko weryfikowane, bo przecież ubezpieczyciel ma swoją procedurę, tak, która trwa tam 30 dni, prawda, do wydania.
Dokładnie. Tak, zgodnie z ustawą ubezpieczeniową towarzystwo ubezpieczeniowe w ciągu 30 dni musi Udzielić odpowiedzi klientowi i wypłacić odszkodowanie lub po prostu wystawić tą tak zwaną odmowę, tak, jeżeli przedmiot ubezpieczenia nie jest, wydać decyzję ubezpieczeniową.
Tak, czy po prostu wydać decyzję przedmiotu. A jeżeli teraz ci agenci, którzy się pojawili nagle na miejscu zdarzenia, wskazują, że w ciągu jednego dnia może pan uzyskać odszkodowanie, zgłoście się, czy albo zrealizujcie tą polisę, też są takie reklamy w internecie, czy to według ciebie jest faktycznie możliwe, żeby taka decyzja zapadła w ciągu jednego dnia?
Dzisiaj na rynku, w obszarach, które dotyczyła właśnie powódź, wielu agentów po prostu pomaga. Towarzystwa ubezpieczeniowe uruchomiły mobilne punkty obsługi, bo proszę też zauważyć, że w takim Kłodzku też się zalały i agencje ubezpieczeniowe, i oddziały poszczególnych towarzystw. I na przykład w Kłodzku są zbudowane mobilne punkty obsługi, tak? Jest punkt PZU, jest punkt grupy WIG, jest punkt Warty, także klient może szkodę zgłosić przy pomocy tych osób, które tam dzisiaj pracują. To są osoby z centrali, z całej Polski pościągane, jak również menadżerowie, którzy udzielają informacji. Więc dzisiaj ja z punktu widzenia, kiedy wiem, że mój menadżer jest dzisiaj na Dolnym Śląsku i pomaga likwidować szkodę, to znowu ja też się nie mogę dzisiaj jako sprzedawca ubezpieczeń dodzwonić w innej sprawie, ale wiemy, że dzisiaj są sprawy wyższej wagi, tak? Więc co do
Tego terminu nam.
terminu, ustawowo jest 30 dni, natomiast dla powodzian dzisiaj w większości towarzystw, w tych towarzystwach wiodących jest przyjęta uproszczona ścieżka zgłoszenia szkody i są informacje, że już pierwsze osoby dostały odszkodowanie. Oczywiście też trzeba mieć na uwadze, że to nie jest odszkodowanie, jak ubezpieczyłam dom na pół miliona, dostanę od razu pół miliona. To są kwoty tak zwane zaliczkowe.
Czyli bezsporne pewnie.
Taka kwota bezsporna, bo przecież no, dzisiaj zgłaszam, że zniszczyła mi się, nie wiem, podłoga, mniej więcej takiej wartości, taka i taka powierzchnia metrowa, kanapa, stół, nie wiem, woda była do 1,5 metra, no to wszystko, co na wysokości 1,5 metra jest zniszczone. To, co mieliśmy w komodach, ubrania, buty, torebki, sprzęt sportowy, instrumenty muzyczne, jakaś gitara, fortepian, gdzie stał, to wszystko uległo zniszczeniu.
Żeby teraz to wycenić, to jakie dokumenty powinien zebrać taki ubezpieczony, aby taka szkoda została wyceniona i odszkodowanie wypłacone?
No najlepiej, jak to jest coś w miarę nowego i mamy na to rachunki, okazać się rachunkami, bo wiadomo też, jak sprzęt, telewizor ulega amortyzacji. Telewizor, który kupiliśmy, nie wiem, 10 lat temu za 5000, dzisiaj ma zupełnie inną wartość. Natomiast trzeba też mieć na uwadze, że ubezpieczenia zawieramy w różnych sumach ubezpieczenia.
Domy, mieszkania do 40 lat czy 45 lat ubezpieczamy w wartości odtworzeniowej. Więc wartość odtworzeniowa, tak sama nazwa mówi, jest to wartość tego, co mieliśmy, no, powiększone odtworzenie. I dzisiaj też trzeba mieć na uwadze, że jak 15 lat temu czy 20 lat temu kładliśmy podłogę, nie wiem, może metodą gospodarską, czyli przyszedł brat i nam pomógł, a dzisiaj biorę ekipę remontową i zakupuję w jakimś supermarkecie budowlanym czy płytki, czy nowe panele, to jak miałam na starym mieszkaniu panele, które właśnie uległo zalaniu, to dzisiaj nie pójdę, nie kupię sobie najnowszego parkietu, bo za to nie dostanę pieniędzy za parkiet, bo odtworzenie to jest przywrócenie do wartości, do stanu pierwotnej, prawda?
Czy rozsądnie, nie można mieć zbyt wygórowanych oczekiwań tutaj w tej procedurze.
No, trzeba mieć takie oczekiwania, jakie się miało kiedyś, tak? Tak naprawdę. Natomiast co jest najważniejsze przy likwidacji, przy zgłoszeniu szkody? Dokumentacja zdjęciowa. Kiedy woda opadła, to należy zrobić jak najdokładniejszą, jak najbardziej staranną dokumentację. Dokąd była woda, na jakiej wysokości, co zostało zniszczone. W szafach, wiadomo, mamy wszystko, tak? Od właśnie, no to mówimy buty, torebki, tak? No bardzo bliskie nam, ale wiele osób ma jakieś zastawy stołowe wysokiej wartości, garnki, tak? Komplet pościeli, sprzęt sportowy, instrumenty muzyczne. Jak ktoś ma gitarę w domu, to z reguły, no, moja córka gra na gitarze, gitary mamy 3 w domu, tak? To nie jest jedno czy drugie.
I to wszystko podlega ubezpieczeniu, ale pewnie to też zależy od tego, jakie ubezpieczenie mamy.
I to wszystko podlega dokładnie. I to jest druga strona medalu. Dzisiaj też ta sytuacja pokazała, że nadal Polacy oszczędzają na ubezpieczeniach. I jak najbardziej jestem za oszczędzaniem i nieprzepłacaniem, ale oszczędzaniem z głową. Czyli niech polisa dotyczy dokładnie tego, co my mamy w tym mieszkaniu. Że jeżeli mamy ruchomości o wartości, nie wiem, 100 tysięcy, to ubezpieczajmy je na 100 tysięcy, a nie symboliczne 10 czy 15 tysięcy, no bo co nam się może stać?
Dla zaspokojenia własnego sumienia. Mamy ubezpieczenie, ale na najniższą kwotę, tak?
Tak. Tak, tak samo jak mamy ubezpieczony dom. Ojej, dom mam tam 15-letni, ubezpieczę go na, nie wiem, 300 tysięcy, a potem się okazuje, że samo położenie dachu to jest około 100 tysięcy, tak?
Czyli może okazać się później przy wypłacie odszkodowania, że jest ono niewystarczające, tak? Polisa jest za niska.
Że no jak ubezpieczyliśmy, no samochodem jest dzisiaj łatwiej, bo samochód, raczej każdy wie, ile samochód kosztuje. Zresztą mamy trochę inne podejście do ubezpieczenia samochodów, a inne do nieruchomości, czy własnego zdrowia, prawda? To o tym to temat rzeka, ale to nie dzisiaj.
Samochód lekką ręką ubezpieczamy, a dom już ostrożniej.
Tak, dokładnie, a jeszcze ostrożniej nasze zdrowie ubezpieczamy.
<laughs> Podchodząc po prostu optymistycznie do tematu. Czyli krótko mówiąc, pamiętajmy o tym, żeby już przed zawarciem polisy wycenić, tak, nieruchomość czy ruchomość, którą chcemy ubezpieczyć i żeby realnie to wykonać. Tak? Rozumiem, że agent ubezpieczeniowy powinien doradzić, tak? Jaka to powinna być suma.
Agent ubezpieczeniowy dzisiaj ma taką, w większości towarzystw taką pomoc, gdzie system podpowiada, jaka suma ubezpieczenia na danym adresie powinna być. I oczywiście to jest dość ruchome, bo na danym kodzie pocztowym pod danym adresem na tym samym bloku można mieć mieszkanie za 1 000 000 złotych, a można mieć i za 500 000 złotych o tej samej wielkości metrów, tak? Bo jedna osoba sobie zrobi, wyposaży za mieszkanie na bardzo wysokim poziomie. Nawet tutaj mówimy o sprzęcie AGD i meblach robionych, nie wiem, wysokiej jakości na zamówienie, a druga osoba pójdzie kupi w Ikei i to już będzie dużo taniej, ale agent dzisiaj podpowiada, system podpowiada agentowi, jaka to powinna być suma. I o tej sumie no dzisiaj bardzo często agent mówi, no nie, no niemożliwe, że to aż tyle. Sama teraz w Facebooku też odnawiałam inne ubezpieczenia. I te ceny wzrosły sumy ubezpieczenia, tak, te, które system podpowiada. Że jak dom był 1 000 000 złotych, a robię polisę dzisiaj klient na 2 lata na przykład, bo są towarzystwa, gdzie można zawrzeć ubezpieczenie na 2 lub na 3 lata. Mówię, że ten dom dzisiaj według systemu kosztuje 1 400 000, a ona, no nie, no dla mnie za 500. Ja mówię, za 500 to ja cię tego nie ubezpieczę, bo niestety jak coś się wydarzy, tego nie odbudujesz za 500 za 500 tysięcy.
A jeśli ktoś zamieszkuje na terenie zagrożonym właśnie powodzią, tak jak mamy teraz na bieżąco te informacje, które do nas spływają, to czy taka polisa powinna obejmować tylko nieruchomość, czy właśnie ruchomości, czy garaż? Co byś doradziła klientowi, co powinien ubezpieczyć tak, żeby się czuł bezpiecznie, oczywiście w miarę możliwości, jeżeli nadciąga powódź, tak? Ponieważ no wiemy, historia pokazuje, że te powodzie powtarzają się u nas w kraju.
Tak, no i powodzi jest coraz więcej, bo nawet takich mniejszych powodzi w Polsce, my pamiętamy powódź 97 roku i obecną powódź, ale też były inne mniejsze powodzie. No dzisiaj skupiamy się na powodzi, ale przecież też w zeszłym tygodniu była trąba powietrzna koło Radomia, tak? Były inne kataklizmy, jak deszcz nawalny w sierpniu i wiele też posesji zostało zalanych. Tutaj też zwracam uwagę, aby odróżnić definicję zalania od definicji powodzi, bo zalanie naszego mieszkania czy domu to jest nic innego jak pęknięta rura, tak? Natomiast powódź to jest wystąpienie wód z rzek, tak? W wyniku właśnie też i opadów. I No i teraz siła wyższa.
Siła wyższa, to jest siła wyższa po prostu, tak? Stan klęski żywiołowej, więc to jest zupełnie dwie inne sytuacje. A powiedz proszę, czy osoba, która zamieszkuje na terenie zagrożonym powodzią i chce się ubezpieczyć, czy te ubezpieczenia mają jakieś gorsze warunki niż dla osób, które zamieszkują na terenach nieobjętych takim zagrożeniem? Czy gorsze warunki, czy po prostu te ubezpieczenia są droższe, krótko mówiąc?
To znaczy, na pewno są droższe, a tak krótko odpowiem. Natomiast ubezpieczenia, w większości towarzystw mamy ubezpieczenie takie premium all-riskowe i ubezpieczenie na ryzykach nazwanych. Za ubezpieczeniem premium, czyli takim naprawdę bardzo szerokim zakresem, idzie też szerszy assistance. Natomiast jeśli chodzi o tereny, gdzie obecnie jest powódź, to mamy też w Polsce tak zwaną mapę powodziową, są strefy powodziowe. I strefa 0 i strefa pierwsza to nie ma raczej, nie ma żadnych zwyżek, tak? Strefa druga, towarzystwa stosują franszyzy redukcyjne. Franszyza redukcyjna jest to nic innego jak obcięcie części odszkodowania. To coś takiego możemy dzisiaj spotkać przy ubezpieczeniu samochodów. Kiedy przychodzi klient i mówi, no ale ja to bym chciał taniej tę autokaskę. No to jest jeden ze sposobów, ale to jest, wiadomo, wszystko ma drugą stronę medalu. Taniej dzisiaj zapłacisz za autokasko, nie wiem, włączysz sobie franszyzę 2000 zł, masz tańsze autokasko, ale też w przyszłości, jak będzie szkoda, jest odszkodowanie obcięte o te 2000. I tak samo tutaj, tak, kiedy strefa powodziowa, powiedzmy druga, są towarzystwa, które mają takie franszyzy i to ubezpieczenie jest na w podobnej cenie jak strefa pierwsza czy zerowa, ale też tą franszyzę można sobie wykupić i wtedy klient płaci wyższą składkę. Więc klient ma dzisiaj wybór. Są też tereny nieubezpieczalne, są strefy powodziowe, gdzie towarzystwo po prostu nie przedstawi oferty w ryzyku powodzi.
Czyli odmówi ubezpieczenia.
Odmówi ubezpieczenia w ryzyku powodzi. To są tereny najczęściej koryta dawnych rzek, tak? Więc też warto budować się z głową, powiem tak, bo najczęściej to są domy na takich terenach wybudowane, nie tyle już same bloki, a domy.
No tak, to rzeczywiście musi być w ciężkiej sytuacji osoba, która nawet nie może się ubezpieczyć od skutków powodzi, prawda? A z tego, co mówisz, mogą się zdarzyć takie sytuacje.
Znaczy, powiem tak, no, jak planujemy budowę domu, kupujemy jakąś działkę. Ta działka też z pewnych względów być może jest atrakcyjna cenowo. A tą atrakcyjność, za tą atrakcyjną ceną to też coś idzie. No, jak to jest teren zalewowy, no to trzeba mieć na uwadze ryzyko, że być może ta woda z tej rzeki kiedyś wystąpi.
A powiedz proszę, już trochę o tym powiedzieliśmy, jakie najczęściej błędy popełniamy przy wykupieniu polisy? O czym nie myślimy? Już troszeczkę tutaj opowiedziałaś o tej kwocie, tak? Że za niską kwotę wskazujemy.
Tak, najczęściej to są błędy, gdzie klient myśli, że przyoszczędzi, a potem niestety to wszystko wychodzi przy szkodzie. Ja zachęcam do ubezpieczeń all-riskowych, tak, które mają szerszy zakres. Mają też tak zwane szkody własne. Mają łagodniejszą definicję rażącego niedbalstwa, bo też trzeba mieć na uwadze, dzisiaj nie chodzi o powódź, tak, bo to nie ma nic wspólnego z rażącym niedbalstwem, ale z różnymi rzeczami, które się dzieją w domu z naszej winy. Jak zostawione żelazko, zostawiona lokówka gdzieś na kanapie, bo kręciłam sobie właśnie włosy i zapomniałam jej wyłączyć. Czy nie wiem, olej na patelnię wlałam i doszło do pożaru, tak, spaliła się kuchnia. Więc to są wszystko szkody własne. Za lepszym all risk, za lepszym zakresem ubezpieczenia właśnie w zakresie all risk idzie też bardziej atrakcyjny assistance. Często klienci nawet nie wiedzą, że mają podpięty jakiś assistance domowy, bo albo nie doczytali, albo agent nie wytłumaczył. Ja akurat zaczynam od tego, bo w tych asystansach mamy oprócz tego, co najczęściej korzystamy, pomoc hydraulika, pomoc ślusarza, tak, klucz nam się złamał, pomoc specjalisty do naprawy sprzętu AGD, tak, ekspres do kawy mi nie ciągnie wody albo coś tam się zatkało. To wiadomo, w tych lepszych asystansach jest i zwrot nie tylko za przyjazd specjalisty, ale również pokryte koszty części do kwoty, nie wiem, 500-800 zł. A wracając do powodzi, w dobrych asystansach jest dozór mienia, transport przewożonego mienia, które jeszcze chcemy wywieźć, bo być może je ocalimy, czy lokal zastępczy. I są towarzystwa, gdzie mają też lokal zastępczy aż do roku, czy do kwoty, gdzie możemy na najem przeznaczyć sobie 25 tysięcy. To są takie smaczki polisowe, o których też warto zwrócić uwagę, nie tylko relacja składki do sumy ubezpieczenia, ale przede wszystkim najważniejsze jest mięso, czyli ten wkład, za co my dokładnie płacimy.
Ja tutaj jeszcze z perspektywy prawnika chciałabym wskazać, że pamiętajcie, że jeżeli ubezpieczyciel w pierwszej kolejności odmówi wam wypłaty odszkodowania albo wypłaci w niższej niż oczekujecie, no to zawsze jest ta ścieżka reklamacyjna, prawda? Można złożyć reklamację, a później skierować sprawę na drogę postępowania sądowego.
Tak.
Oczywiście lepiej się wcześniej skonsultować z prawnikiem, czy to ma sens, czy faktycznie warunki polisy nie wykluczają waszych żądań, ale jeżeli polisa jednak obejmuje, a ubezpieczyciel, no nie wiem, albo się pomylił, no wszędzie są tylko ludzie i również zdarzyło mi się wygrywać z ubezpieczycielami, ponieważ przyjęli zbyt niskie odszkodowanie albo zadośćuczynienie. Najczęściej to jest przy zadośćuczynieniach, ponieważ to jest taka kwestia bardziej uznaniowa.
Tak, to bardziej to przy uszczerbkach różnych te takie rzeczy się dzieją. Natomiast jeśli chodzi o mienie, no to jest zero-jedynkowe. Też klienci czasami zachowują się, jak tak przytoczę, Jak chłopak, który puszcza oko do dziewczyny w ciemnym pokoju. Klient myśli, że likwidator szkody się domyśli, co on tam miał i dokładnie i za ile. Większość moich klientów to są, nie powiem, że mężczyźni, kobiety, ale ostatnio dużo mam takich też rzeczy, dużo takich spraw, gdzie to mężczyzna zgłasza szkodę. I niestety no to jest tak pobieżnie zgłoszone, że no mówię, no a powiedz dokładnie, co się stało, jak to się stało, co zostało dokładnie zniszczone. No bo jak powiemy, że zniszczył się telewizor i zniszczyła się kanapa, nie napiszemy, jaka to kanapa, jakiej firmy, skórzana, tkaninowa, tak? Stół, ile krzeseł, no bo stół i dwa krzesła może kosztować 300 zł, a może kosztować i 3000.
Czyli tak jak mówiłaś, najlepiej dokumentacja fotograficzna i zgłoszenie chyba na piśmie, prawda, a nie telefoniczne.
Tak. To znaczy towarzystwo przyjmuje zgłoszenie telefoniczne, ale od razu podaje, w zgłoszeniu telefonicznym otrzymujemy maila, na jakiego maila mamy opisać dane zdarzenie, link, żeby załączyć zdjęcia i tutaj nie oszczędzajmy na tych zdjęciach, bo jeżeli stół ma, telewizor ma, który został zalany, tak, on jest cały i widać w nim nazwę, markę, jakiś numer seryjny, to z tego numeru seryjnego odczytamy, jaki to jest, kiedy on był wyprodukowany, jaka mniej więcej jego wartość, tak?
Bardziej skuteczne.
Wiadomo, że mamy też do niektórych sprzętów wartość sentymentalną, ale ona nie ma nic wspólnego z wartością ubezpieczeniową, tak?
To nie chodzi o takie subiektywne przekonanie straty, tylko obiektywne, prawda? Ile to faktycznie <clears throat> jest warte.
Dokładnie.
Natomiast no, im więcej informacji podamy ubezpieczycielowi, tym lepiej dla nas, bo będzie no, ta szkoda po prostu rzetelnie wyceniona, prawda? A wykorzystując jeszcze, że jesteś w studio, tutaj nasz kanał exmiter głównie zajmuje się sprawami lokatorów i wynajmujących, czyli właścicieli mieszkań. Więc powiedz może proszę, czy da się ubezpieczyć od zniszczeń, które mogą nastąpić w wyniku wynajmowania mieszkania? Czy takie postanowienia umowne są w umowach najmu zawierane, wymagana polisa od najemców? Jak z twojego doświadczenia to wynika? Czy są takie przypadki?
Tak, polisy są dla lokatora. W Polsce jeszcze to mam, myślę, że to jest temat raczkujący, natomiast za granicą, jak chcemy wynająć mieszkanie i idziemy taki konkurs, tak, przyszłych lokatorów, to po pierwsze właściciel mieszkania sprawdza nasze dochody, gdzie pracujemy, jak bardzo wiarygodni jesteśmy. No i jaką polisę mamy, z jaką sumą ubezpieczenia. Im wyższa suma, tym właściciel wie, że jest to osoba świadoma, odrobinę rozsądniejsza i plusuje.
Tak, jeżeli ma na przykład do wyboru kilku najemców, to ten z najwyższą polisą wygrywa.
Tak.
<laughs>
Najlepszą polisą, z najlepszymi dochodami, stałą pracą, pracą w jakimś tam renomowanym miejscu i tak dalej. No u nas takich przeglądów nikt nie wnika.
I jeszcze myślę, że to za kilka lat to się zmieni.
Ale w takiej polisie co może być, od czego to jest ubezpieczenie?
Polis jest kilka na rynku, natomiast ja, jakie oferuję moim klientom, to są polisy premium, gdzie zarówno uwzględniają szkody wyrządzone w mieniu właściciela, jak i szkody wyrządzone osobom trzecim. Jakie to mogą być szkody? No to jak wspomniałam wcześniej, to może być właśnie odgrzewam kotlety, wlewam olej, gadam przez telefon, olej się zapalił, spaliła się kuchnia. Spaliła się kuchnia, kuchnia to jest zabudowa stała, z reguły takiego mieszkania się wprowadzamy, jest taka kuchnia już, jest to mienie właściciela uległe zniszczeniu. Więc właściciel oczywiście, jak sam zgłosi, dostanie ze swojej polisy OC, ale ze swojej polisy ubezpieczenia mienia dostanie odszkodowanie, ale trzeba mieć na uwadze, że towarzystwo regresem idzie do sprawcy, bo kodeks cywilny mówi, kto wyrządził szkodę, zobowiązany jest do jej naprawy. I jak ten Kowalski, który wynajmuje mieszkanie i nie ma polisy OC, to z powództwa cywilnego właściciel bierze prawnika i uzyskuje to odszkodowanie od niego, o ile ma z czego, tak? Bo też trzeba mieć na uwadze, że osoby, które wynajmują, nie każda ma oszczędności, bo temat, tak, nie każda jest wypłacalna, ma oszczędności.
Nie każda jest wypłacalna, tak.
Temat poduszki finansowej młodych osób to jest też temat raczkujący jeszcze i tutaj dużo wody w rzekach upłynie, zanim niektóre osoby sobie uświadomią, że oszczędności po prostu trzeba mieć.
A od takich zniszczeń, nie wiem, zniszczona kanapa, czy jakieś inne dokonane przez lokatora zniszczenia mienia, nie tylko spowodowane nieszczęśliwym wypadkiem, czy jakąś nieuważnością. Też można ubezpieczyć.
<clears throat> No to tutaj tak naprawdę pozostaje nam tylko kaucja, na jaką się umawiamy z klientem, bo dewastacja, no żeby było to dewastacja, to ten ktoś musiał wejść z zewnątrz, tak, włamać się.
Nie no, sam lokator powiedzmy dokonałby zniszczeń w mieszkaniu. Czy od tego się można ubezpieczyć, czy to właśnie w ramach kaucji jest rozliczane po prostu?
To jest w ramach kaucji zliczane. Szkody, jakie lokator wynajmuje, szkody, jakie lokator wyrządza, to są szkody bardziej takie przez przypadek, tak, jak olej, jak zostawiona lokówka, jak nie wiem, kupiłam, lokator kupił sobie, no za chwilę będą święta, tak? Dużo pożarów mamy od lampek. Od lampek choinkowych, które nie mają atestu. Zapaliła się choinka, zapaliło się mieszkanie, zapaliło się mienie. Tak? I polisa OC takie rzeczy pokrywa. Dalsze, większe szkody to są szkody wyrządzone osobom trzecim, typu lokator nasz nalał wodę do wanny, nie zakręcił kranu, położył się w wannie, zasnął, albo po prostu odkręcił kran, poszedł rozmawiać przez telefon, woda zalała mieszkanie, zalało mieszkanie sąsiadów, które są pod nami. I tutaj też duże znaczenie ma też suma ubezpieczenia, bo o ile jeszcze pod nami jest to starszy budynek, mieszkają starsze osoby i tam być może niewiele mają, gorzej jak pod nami na parterze jest klinika stomatologiczna, gabinet medycyny estetycznej, gdzie jest bardzo drogi sprzęt i są wysokie straty.
I duże straty.
I tu już naprawdę No tam nie ma rozmów grzecznych, bo taka firma też ma swoją polisę. Z polisy dostaje odszkodowanie i towarzystwo ubezpieczeniowe, gdzie ubezpieczało taką klinikę dentystyczną, regresem też idzie do sprawcy.
Czyli polecamy właścicielom, którzy chcą wynajmować swoje mieszkania, aby również oczekiwali od najemców zawarcie polisy OC. Może to ułatwić postępowanie, a też lokatorom dać taki spokój, że w razie gdyby coś się stało, to są zabezpieczeni, prawda, przed tymi nieszczęśliwymi wypadkami i przed tym regresem od właściciela, o którym właśnie wspomniałaś.
Regresem od towarzystwa ubezpieczeniowego.
A od towarzystwa ubezpieczeniowego, tak jest.
Tak.
No dobrze, no to myślę, że już wyczerpaliśmy tak na, wiadomo, no to jest temat rzeka, możemy mówić o ubezpieczeniach i mówić, natomiast dzisiejszy odcinek myślę, że jest takim kompendium wiedzy podstawowej dla naszych widzów, aby wiedzieli, jak się zachować, jeżeli zostali dotknięci skutkami czy powodzi, których agentów czy pseudoagentów unikać, na coś nie dać nabrać. Mam nadzieję, że tutaj wszystkie informacje dla Państwa przekazaliśmy. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, to jak najbardziej zachęcamy do dyskusji na czacie pod tym odcinkiem. Postaramy się odpowiedzieć na nie. No i co? I zachęcamy do obejrzenia kolejnego programu ExLex. A Pani bardzo dziękuję i
I ja dziękuję za rozmowę.
do zobaczenia. Dziękuję bardzo.